Za tobą mecz, można powiedzieć niemalże dziewięćdziesiąt minut w Ekstraklasie. Mówię niemalże, bo wchodziłeś w bardzo trudnym momencie, kiedy trzeba było wejść w miejsce kontuzjowanego Lamina Fadigi. Co myślałeś w momencie, kiedy się dowiedziałeś, że ty wchodzisz na boisko?
Szczerze to nie miałem za dużo czasu na myślenie, bo od razu pobiegłem do rozgrzewki i, i myślałem tylko o tym, żeby wejść na boisko i po prostu dać drużynie coś, co potrafię najlepiej robić, czyli utrzymać piłkę, zdobyć bramkę, pomóc po prostu drużynie, żeby wygra- żebyśmy wygrali mecz i tyle.
Alan, dla ciebie te ostatnie dni wyjątkowo obfite, jeżeli chodzi o mecze. Najpierw przeciwko Lechii Gdańsk wchodzisz w trudnym momencie, kiedy prowadzimy trzy do dwóch, ale ten wynik jest taki na, na skraju. Dzisiaj też wchodzisz w momencie, kiedy prowadzimy jeden zero, Motor zaczyna naciskać, natomiast no to musisz zagrać jednak prawie dziewięćdziesiąt minut na tym poziomie już ekstraklasowym, w którym się dopiero wdrażasz.
No tak, jest to na pewno duże wyzwanie, aczkolwiek uważam, że z Lechią był to trudniejszy moment, ponieważ było już mało czasu do końcu, do końca. No i tam głównie się broni-, broniliśmy, owszem, miałem jedną sytuację, a dzisiaj jednak był to tak naprawdę normalny mecz, gdzie mogłem popracować w obronie i w ataku, więc, więc cieszę się na pewno.
Alan, pierwsza połowa tego spotkania taka rwana, to była pierwsza połowa, w której i my, i my mieliśmy sytuację, ale także w której Motor miał sytuację, strzał w poprzeczkę, nieuznana bramka, no miał swoje okazje, żeby urwać. Natomiast w drugiej połowie mam wrażenie, Jagiellonia zabrała piłkę i zupełnie kontrolowała to, co się dzieje na boisku, bo Motor nie kojarzy, żeby jakoś specjalnie zagroził bramce Sławka Abramowicza.
No tak, na tym polega piłka, że, że grają dwie drużyny i wiadomo, że każda z druży-, z drużyn ma swoje okazje, no i teraz wszystko zależy od tego, jak, jak zarządzamy meczem i, i czy wykorzystamy swoje sytuacje. Dzisiaj się to udało, także trzy punkty. To
Alan, jeżeli chodzi o samo spotkanie jeszcze, to dzisiejsze, mam wrażenie, że dzisiaj Jagiellonia zagrała bardzo dojrzale, przede wszystkim po przerwie. Na ile te doświadczenia, które wy wynosicie z Ligi Europy, wcześniej eliminacji Ligi Mistrzów, z tego napiętego terminarza, dzisiaj okazują się dla was bezcenne?
No jak widać, to doświadczenie przynosi, przynosi rezultaty i zamierzamy to, konty-, to kontynuować i, i być coraz lepsi w tych, w tych aspektach. I, i widać to, to doświadczenie na boisku, e, szczególnie w Ekstraklasie.
To jeszcze zapytam w kontekście meczu, w kontekście tego w zasadzie, co się dzieje w tabeli. Ja wiem, że trener Adrian Siemieniec nigdy nie patrzy na tabelę w trakcie rozgrywek, ale jakby nie patrząc, Jagiellonia w tej chwili po dziewięciu kolejkach już w pełni rozegranych zajmuje trzecie miejsce z, z punktem straty do wicelidera. Jak wy na to patrzycie, bo był to dzisiaj wasz mecz bodajże numer piętnaście w tym sezonie, a na boisku wcale za bardzo tego nie było widać.
Szczerze to też nie patrzę w tabelę, skupiam się po prostu na, na każdym kolejnym meczu i, i na, wygran-, na wygraniu meczu. Nie patrzę w tabelę kompletnie.
To jeszcze do przerwy reprezentacyjnej przed wami jeszcze trzy mecze, trzy trudne mecze, bo najpierw trudny wyjazd do Gliwic, potem jeszcze trudniejszy mecz w Kopenhadze, no i hit Ekstraklasy, podejmujecie Legię Warszawa, czyli starcie dwóch reprezentantów Polski w pucharach na jesień.
No tak, to będzie ciężki okres. Najważniejsze, żeby wszyscy byli zdrowi i, i żebyśmy mieli szeroką kadrę i mam nadzieję, że, że damy radę.